Pewnie wszyscy wiecie, że wasze ulubione chińskie bajki pochodzą z azjatyckiego archipelagu zwanego Korea.
Welcome to the rice field, motherfucker!
I to właśnie w tym dzikim świecie sushi i sajgonek powstaje parę zbitych ze sobą obrazów, przypominających coś, co fani mangi nazywają po prostu gorszą wersją mangi. Jeżeli zastanawiacie się natomiast, czy mam kwalifikacje, aby opowiedzieć o tej historii, to tak, oglądałem Shirobako. Preprodukcja, czyli proces przed właściwą produkcją anime, konceptualizacja i inne trudne słowa. I oczywistym jest, że ten proces nie mógłby się zacząć od sprawdzenia przez studio, o którą mangę najwięcej płaczą na Twitterze. A wracając do prawdziwego świata, głównym pomysłodawcą jest zazwyczaj wydawca, którego opis można skrócić do informacji, że jest to ktoś, kto zazwyczaj ma pieniądze. Przykładowo będzie to japońska telewizja. Wydawca daje kilka projektów do wyboru i pozwala studiu takiemu jak Cloverworks czy Wit Studio wybrać, nad czym będą pracować. Czasami to studio proponuje koncept wydawcy, ale jest to sytuacja zdecydowanie rzadsza. Kiedy anime nie jest oryginałem, proces zaczyna się od sprawdzenia źródła, czyli czytaniu mangi slash nowelki. Czy nie wiem, visual nowelki. W trakcie preprodukcji rekrutuje się także ludzi poprzez networking albo Twittera. I z tym Twitterem to nie żart, oni naprawdę tak robią.
Why are you the way that you are?
Czas fazy preprodukcji jest zależny głównie od tego, czy to jest seria oryginalna, bo w tym przypadku może wynieść nawet rok. Natomiast kiedy seria jest adaptacją, preprodukcja może wynieść od trzech miesięcy czy nawet do pół roku. Okej, najbardziej prosta i podstawowa terminologia na początek. Klatka, czyli pojedynczy obraz. Wyświetlany po kolei razem z innymi obrazami daje animację, a mózg wypełnia sobie przerwy. Brawo, właśnie część z was pojęła, jak się wyświetla obraz na waszych monitorach. Scenopis, czyli ekonte. Scenopis jest robiony przez reżysera i jest na tyle prosty do narysowania, że nawet ty możesz go narysować. Oczywiście ekonte nie musi być parą krzywo narysowanymi kreskami. Wielu reżyserów przykłada więcej tuszu i umiejętności do swojej pracy, dzięki czemu trzeba robić mniej poprawek w późniejszych fazach produkcji. To jednak przekłada się na mniej powietrza dla animatorów i ich kreatywności. Więc wiecie, coś za coś. Etap nazwany Genga. Layout, zwany jako też Rayouto, to bardzo prosto narysowane tło, postacie, zwykła animacja oraz animacje C G I. Wydaje się mało, ale nie dość, że mało to nie jest, to nadaje się jeszcze do sprawdzenia. I tak dochodzimy do podpisywania pod wszystkim ptaszka. Sprawdzenie reżysera, czyli reżyserka upewniająca się, że żadna z klatek nie kłóci się z inną. Wiecie, czasami jedna klatka uważa, że robi w domu więcej, w ogóle podejrzewa drugą klatkę o zdradę z inną klatką z innego epizodu. Typowe rzeczy, wiecie jak jest. A i poza tym ten proces służy do sprawdzenia, czy ekspresja twarzy, ruchy i reszta tworzą spójną całość. Sprawdzenie reżysera animacji.
Mówiłem, że będzie bardzo dużo zaznaczania ptaszków. Te ptaszki natomiast skupiają się bardziej na animacji. Zależnie od studia mogą się pojawić też inne sprawdzenia, typu sprawdzenia C G I. Na samym końcu jeszcze raz ktoś to wszystko sprawdza, zazwyczaj reżyser animacji. Kiedy wydaje się, że wszystko mamy sprawdzone, można już zacząć proces tworzenia tła oraz animacji trzy D. Tło w animcach jest tworzone przy pomocy wielu różnych technik. Tak wielu, że nie ma sensu się w to zagłębiać. Malarstwo, Photoshop czy Blender. Ten etap jest dostosowany do potrzeb show. Chociaż oczywiście odchodzi się teraz od tradycyjnych metod na rzecz tych nowoczesnych, cyfrowych. Etap nazywany Daini Kenga. Ponownie bierzemy layout i dopracowujemy animację. Ponawiamy proces ptaszków, kartki dostaje dyrektor, potem dyrektor animacji oraz parę innych ptaszków. In-betweens, czyli doga. Nasze gotowe klatki są w niewystarczającej ilości, aby stworzyć płynną animację, więc zazwyczaj zatrudnia się animatorów spoza studia, aby stworzyli klatkę między gotowymi klatkami. Doga Kensa, czyli kolejne ptaszki, tym razem pod dogą. Wszystkie klatki są zbierane, wprowadzane do komputera i cyfrowo kolorowane. Ta część jest zwana shiage. A teraz mogę się pośmiać, bo kolorowanie nie wymaga żadnej innej umiejętności, oprócz otwarcia Photoshopa, skopiowania koloru z arkuszy projektów postaci, użycia wiaderka. No nie powiem, brzmi jak przyjemna robota, może się nawet przebranżowię. A tak na serio nie jest aż tak łatwo, na przykład muszę jeszcze poprawiać linię po animatorach. Dochodzi kolejne sprawdzanie, Seru Kensa, voice overs. Głosy w anime nie biorą się z powietrza albo z komputera, bo gdyby brały się z tego komputera, to brzmiałyby tak.
Chociaż już nie istnieje. Hej, wszystko w porządku. Gdzie jesteśmy? Mój żołądek nie przestawał warczeć, więc jest to idealne. Moja matka jest tak załamana psychicznie, że nie potrafi odróżnić ludzi od gibi.
心が壊れてしまっているの。
I lied, as I have from the very beginning.
Zazwyczaj wygląda to tak, że reżyser dźwięku ogarnia, jakiego głosu szuka, aby następnie skontaktować się z agencją aktorów głosowych. Aktorów głosowych, czyli tak zwanych seiyu. Seiyu zazwyczaj zaczynają swoją ścieżkę kariery w specjalnej szkole,
Co wyniosłeś ze szkoły poza... E...
Chorobą psychiczną? Kilka kabli R J czterdzieści pięć.
w której ogarniają aktorstwo, śpiew oraz oczywiście aktorstwo głosowe. Seiyu przychodzą do studia na dzień przesłuchań i mają całą minutę, albo nawet kilka, aby pokazać się od jak najlepszej strony. I słowo pokazać w tym zdaniu nie jest użyte przypadkowo. Bo mimo, że to przesłuchanie aktorów głosowych, to jednak ważne jest, jak wyglądasz i czy umiesz śpiewać. Producenci, którzy mają stosunkowo spory wpływ na ten etap produkcji, naciskają na aktorów, którzy będą reprezentować anime swoją twarzą. A jak wiemy, twarze mark muszą być dostosowane do obecnych kanonów urody. Witamy w kapitalizmie.
This is fucked. This is not
Right, this is not cool.
Pozostając przy dźwięku. Proces jego tworzenia nie różni się za bardzo od tworzenia dźwięku przy innych produkcjach. Uruchamianie mikrofonu i nagrywanie typowych dźwięków jak chodzenie po kałuży albo bardziej kreatywnych zabaw. Okej, mamy tu wszystko. Animacje, C G I, tła oraz inne szmery bajery.
After all these years, finally, I have them all.
Czas to wszystko zbić w jedno w procesie zwanym Satsuei. Nie ma tutaj zbyt wiele do powiedzenia bez wchodzenia w techniczne szczegóły. Zazwyczaj w After Effectie komponuje się jedno ujęcie, a ujęcia komponuje się w Premierze Pro. Natomiast Adobe zbija miliony na swoich abonamentach. Na koniec sprawdzane jest, czy odcinek w ogóle nadaje się do wyemitowania w telewizji, co mogłoby spowodować, że taki epizod do takiej telewizji się nie dostanie.
夏に来日したクシュシュトフ・ゴンチャジュさん。
Uwaga, i w tym momencie po prawej stronie ekranu pojawi się dużo niebezpiecznych świateł, które mogą zaszkodzić waszemu zdrowiu, więc nie wiem, zamknijcie prawe oko czy coś. Jeżeli zastanawialiście się kiedyś, dlaczego czasami obraz w anime nagle ciemnieje, to właśnie dlatego, że Pikachu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku użył swojego ataku Thunderbolt, któremu towarzyszyła seria różnokolorowych świateł. Był to atak tak skuteczny, że Pikachu posłał sześćset osiemdziesiąt pięć dzieciaków do szpitala.
An investigation's underway in Japan into why more than six hundred children suffered from convulsions and vomiting after watching a television cartoon program. It's thought that bright flashing lights in the cartoon, Pocket Monsters, were to blame.
More children had fits when excerpts were replayed on the news. Doctors said victims were shocked into a kind of hypnotic trance.
I always thought it was a cute program that was fine for kids, but now I have to be careful about everything they watch.
Wait a minute. Uh-oh. Uh-oh. Uh-oh.
Dzięki tym wydarzeniom czasami możecie zauważyć, że podczas seansu ekran jest nagle przyciemniany. Przyciemniany właśnie dlatego, aby nikt nie wymiotował. Są też inne prawne i kulturowe regulacje, ale nie mam dla nich żadnych śmiesznych anegdot, jak na przykład żyganie.
We are family friendly. Family friendly.
Ważne jest to, że po sprawdzeniu animiec jest emitowany w telewizji i na platformach streamingowych. Kropka. Nawiasem warto dodać, że tutaj starałem się ująć ogólny proces produkcji. Szczegóły, ale nie tylko, będą się zmieniać dla poszczególnych studiów. Kolejnym nawiasem warto dodać to, że przez cały czas trwania tego filmu widzieliście klatki z Shirobako, które jest świetnym anime o anime. Godne polecenia. Nie, żebym coś sugerował, ale tego typu filmy pożerają moją każdą wolną chwilę i wymagają trochę za dużo pracy. Oraz nie sugeruję, abyście wykonali tego świetnego zestawu czynności, który pomaga temu, aby mój film bardziej wybijał się w tych statystykach. Więc no tego nie sugeruję.
Do zobaczenia za tydzień. Mango zje.
Your feelings for her are not real.
They are real to me!